Cisza w budynku państwowym czasem krzyczy głośniej niż słowa. Tego dnia była właśnie taka. Ciężka, zimna. W oczach ludzi czaiła się ukryta ciekawość, ukryta pogarda. 82-letni William Carter stał samotnie na środku sali sądowej. Na sobie miał wyblakłą wojskową kurtkę, na nogach znoszone buty, z którymi przeżył lata, a na piersi prawdziwe medale zdobyte na polach bitew. Ale dla sądu były to tylko niepokojące symbole. Sędzia Harrison odłożył pióro na biurko, poprawił okulary i bez wyrazu na twarzy zapytał: Co to takiego? To nie parada, proszę pana. Po sali rozeszły się szepty. Niektórzy odwrócili wzrok, inni sięgnęli po telefony. Kilku ukradkiem się uśmiechnęło. William spuścił głowę. To moje medale za służbę, wysoki sądzie, powiedział cicho. Nie mogę pozwolić na polityczne symbole w sali sądowej. Proszę je zdjąć. Wtedy czas się zatrzymał. Ten rozkaz nie dotyczył tylko zdjęcia kilku medali. Te medale były symbolem honoru, bólu i strat, które przeżył. Ale rozkaz to rozkaz. Drżącymi rękami William rozpiął kurtkę. Brązowa gwiazda. Za odwagę na wojnie. Purpurowe serce, przyznane po odniesieniu ran. I inne. Każdy z nich to historia, blizna. Po kolei kładł je na stole. Zdejmując ostatni medal, wyszeptał coś, co usłyszał tylko protokolant. Wybacz mi, Buck. Jego pierś pozostała pusta. Plecy jeszcze bardziej się zgarbiły. Nikt nie bił brawa, gdy opuszczał salę. Nikt nie przeprosił. Wszyscy milczeli, poza dźwiękami telefonów. Minęła godzina. Przed budynkiem sądu zatrzymał się czarny SUV z tablicą rejestracyjną rządu USA. Drzwi się otworzyły. Tak naprawdę historia dopiero się zaczynała. Tego ranka William Carter, wychodząc z domu, wziął głęboki oddech. Deszcz, który obserwował dzień wcześniej przez okno, nadal był widoczny na ulicy. W ręku trzymał małe drewniane pudełko. Nie było drogie ani ozdobne, ale wspomnienia w nim zawarte nie mieściły się w jednym życiu. W środku była nieśmiertelnik Bucka, pożółkły list napisany do żony przed śmiercią i czarno-białe zdjęcie dwóch młodych mężczyzn, z których jeden obejmował drugiego ramieniem. W 1974 roku służyli razem w bazie lotniczej Anderson na Guam. Byli technikami lotniczymi, pisali listy na tej samej zepsutej maszynie do pisania, pili tę samą kiepską kawę o poranku. Buck co miesiąc wysyłał połowę pensji żonie Sarah i synowi Davidowi w Ohio. Rankiem ataku powietrze było ciężkie i wilgotne. Nieprzyjacielska artyleria nagle rozpoczęła bombardowanie. Cały personel biegł do schronów, ale Buck pozostał w hangarze, by chronić ważne dokumenty i sprzęt.
William po dotarciu do schronu wrócił po kilku sekundach. Na zewnątrz padała śmierć. W środku Buck był uwięziony pod belką. Był ranny. Stracił dużo krwi. William wziął Bucka na ramiona i zaniósł do schronu. Ale czasu zabrakło. Buck zmarł 3 godziny później w szpitalnej sali, trzymając Williama za rękę. Jeśli nie wrócę, odwiedzaj mój grób co roku. Nie pozwól, by o mnie zapomniano, Will. Od tego dnia życie Williama kręciło się wokół jednej obietnicy. Nie zapomnieć, nie pozwolić zapomnieć. Przez 48 lat dotrzymywał tej obietnicy. Co roku odwiedzał Narodowe Muzeum Historii, by wspomnieć imię Bucka. Nie mówił. Nie udostępniał w mediach społecznościowych. Nie pokazywał, bo to nie był pokaz. To było przywiązanie. Ale tym razem nie poszedł tam. Tym razem przyszedł do sądu, bo chciano usunąć lokalny pomnik wojenny, który choć nie nosił imienia Bucka, upamiętniał jego pamięć. Niektórzy mówili, już czas. Inni, że to niepokojący symbol. Ale dla Williama ten pomnik był ostatnią rzeczą, która pozostała po Bucku. Idąc korytarzem, towarzyszyły mu szepty. Młody adwokat z ironią powiedział: spójrz na to, kto to jest? Może te medale są fałszywe? Pewnie robi cosplay. Inny się zaśmiał. Robi show. Prawdziwi weterani tak się nie ubierają. William słyszał każde słowo, ale nie zatrzymał się, bo nie przyszedł tam, by pozować z medalami. Przyszedł, by dotrzymać obietnicy złożonej przyjacielowi, który zginął na polu bitwy. Kiedy William wszedł na salę sądową, jego kroki zdawały się odbijać echem nawet na dywanie. Wszyscy patrzyli na niego, gdy zbliżał się do mównicy. Niektórzy patrzyli z szacunkiem ze względu na jego wiek, inni wciąż skupiali się na jego medalach, szukając ciekawego kontentu do wrzucenia na media społecznościowe. Szło powoli, krokiem, którego nauczył się w wojsku. Nie spojrzał na nikogo. Drewniane pudełko w dłoniach położył ostrożnie na stole. W środku był Buck, a może i setki tysięcy innych, o których nie powinno się zapomnieć. Już miał przemówić, kiedy sędzia Harrison uniósł wzrok z nad akt. Zobaczył medale. Zmarszczył brwi i zapytał ostro. Co to za medale na pańskiej piersi, panie Carter? William zawahał się na chwilę, po czym odpowiedział cicho. To moje medale za służbę, wysoki sądzie. Głos sędziego stał się jeszcze chłodniejszy. To nie jest parada. Nie pozwalam na manifestacje polityczne ani wojskowe na sali sądowej. Wysoki sądzie, jestem tu jako obywatel. Chcę mówić o pomniku. W takim stroju nie może pan przemawiać. Proszę natychmiast zdjąć medale. Sala zamarła. Jakby powietrze nagle zrobiło się lodowate.
Williamowi dech zaparło w piersiach, ramiona mu opadły. Spojrzał na twarze widzów. Niektórzy patrzyli z kpiną, niektórzy ze wstydem spuszczali wzrok. Inni trzymali telefony, nagrywając wszystko po cichu. Drżącymi rękami sięgnął do piersi. Brązowa gwiazda. Położył ją na stole. Purpurowe serce. Położył je na stole. Pasy bojowe. Każdy medal. Osobna historia, osobna cena. Gdy zdejmował ostatni, poruszył ustami. Prawie nikt nie usłyszał, ale stenografka przestała pisać. Wybacz mi, Buck, powiedział. William zszedł z mównicy. Drewniane pudełko wciąż leżało na stole. Odwrócił się i wyszedł z sali bez słowa. Nikt go nie zatrzymał, nikt nie przeprosił. Tego dnia mężczyzna zostawił za sobą całe swoje życie i honor. Ale ta historia nie skończyła się w tej sali. Niskiej jakości nagranie z telefonu komórkowego. W ciągu kilku godzin dotarło do tysięcy, potem milionów ludzi. Stary człowiek zdejmujący medale z rozkazu sędziego. Powoli, jakby każdy z nich miał duszę. Tytuł nagrania brzmiał 82-letni weteran zmuszony do zdjęcia medali w sądzie. Komentarze podzieliły się na dwa obozy. Co za hańba, tak traktować bohatera. Sędzia powinien się wstydzić. Ale pojawiły się też inne głosy. Może to fałszywe medale. Prawdziwi weterani tak się nie zachowują. Nie ma potrzeby robić przedstawień publicznych. Ale William nic z tego nie słyszał. W ciszy zaparzył sobie herbatę w domu. Przeczytał jeszcze raz list od Bucka. Nie miał telefonu. Nie miał komputera. Nie wiedział, czym są media społecznościowe. Nie miał pojęcia, że ludzie szaleją z jego powodu. Wiedział tylko jedno. Nie zdołał przemówić dla Bucka. To, czego nie powiedział, gryzło go od środka. I kiedy świat mówił za niego z wściekłością, on nadal przechowywał w pudełku wspomnienie obietnicy, której nie spełnił. Następnego ranka William, jak zwykle, karmił gołębie w parku. Poranne słońce przesączające się przez drzewa wyostrzało linię na jego twarzy. Przywykł do samotności. Przywykł do samowystarczalności. Ale pustka w jego sercu codziennie rano pulsowała w tym samym miejscu. Do ławki naprzeciwko podszedł mężczyzna. Ubrany w garnitur, starannie ogolony. Miał około 50 lat, ale w jego spojrzeniu była powaga młodości. Przepraszam, powiedział uprzejmie. Czy pan William Carter? William podniósł głowę, spojrzał z podejrzliwością. Kto pyta? Mężczyzna wyjął z portfela wojskową legitymację. Nazywam się David Quinn, Korpus Piechoty Morskiej Stanów Zjednoczonych. Moim ojcem był Buck Mooney. Może pan zna to nazwisko. W tym momencie czas znów się zatrzymał. Dłonie Williama zaczęły drżeć. Jego oczy utkwiły w twarzy mężczyzny. Kształt brwi, te oczy były jak oczy Bucka. Ty Jesteś synem Bucka? Wyszeptał. David skinął głową. Tak, proszę pana. Sierżant techniczny Robert Mooney był moim ojcem. Zginął w 1974 roku w bazie lotniczej Anderson na Guam. Głos Williama zadrżał. Twój ojciec był moim najlepszym przyjacielem. Straciłem go w swoich ramionach. David sięgnął do wewnętrznej kieszeni marynarki. Wyjął pożółkłą kopertę. Chciałem pokazać panu ten list. Mój ojciec napisał go do mojej matki, 2 tygodnie przed śmiercią. Wspomina w nim o panu. William wziął list. Pismo Bucka. Minęły lata, ale nie dało się go pomylić. Te staranne, równe litery. David zaczął czytać. Sara, chciałbym, żebyś poznała Williama Cartera. Wczoraj, ryzykując własne życie, uratował żołnierza rannego podczas ćwiczeń. Nikt tego nie zauważył, ale ja widziałem. Jeśli coś mi się stanie, chciałbym, żeby nasz syn David był taki jak on. Cichy, uczciwy, dotrzymujący słowa. Bo William to człowiek, który robi to, co słuszne, nawet gdy nikt nie patrzy. List drżał w dłoniach Williama. Łzy zaczęły spływać po jego twarzy. Ale nie płakał. To było coś więcej niż łzy. To był ciężar ponownego usłyszenia głosu przyjaciela po latach. David kontynuował. Widziałem pana przemówienie. To, co panu zrobiono, było niesprawiedliwe. Gdyby mój ojciec żył, przewróciłby ten sąd do góry nogami. William milczał. Potem powiedział cicho. Chciałem tylko mówić o pomniku. Imię Bucka nie jest na nim wyryte, ale ten kamień był symbolem dla wszystkich, którzy nie wrócili. David nie odwrócił wzroku. Mój ojciec kazał panu złożyć obietnicę, żeby odwiedzać jego grób. Przez 48 lat wypełniał pan to sam. Teraz nasza kolej. Nie zostawimy pana samego. William skinął głową. Twój ojciec był dla mnie jak brat. Gdybym wtedy go nie wyciągnął, nie byłbym dziś tutaj. Ale nie udało mi się go uratować. David wyciągnął rękę. Uratował mnie pan, proszę pana, bo jeśli dziś stoję tutaj, to dzięki pańskim poświęceniom. I nie jest pan już sam. Dwaj mężczyźni uścisnęli dłonie pośrodku przyjaźni przenoszonej przez lata i pokolenia. Słońce wznosiło się coraz wyżej. 3 dni później, około godziny 9:30 rano, przed budynkiem sądu zatrzymały się trzy ciemne suwy. Na ich tablicach widniały oznaczenia rządu USA. Drzwi pojazdów się otworzyły i jeden po drugim wysiadali żołnierze w mundurach. Oficerowie marynarki, piloci sił powietrznych, emerytowani sierżanci oraz aktywni kapitanowie. Niektórzy od lat nie nosili munduru, ale dziś wszyscy nosili go z dumą, bo dziś byli tu dla Williama Cartera.
David Quinn szedł na czele. Na sobie miał niebieski galowy mundur piechoty morskiej. Jego pierś zdobiły medale. Obok niego szła emerytowana pułkownik Patricia Williams. Za nimi emerytowany starszy sierżant James Rodriguez, który służył w bazie lotniczej Anderson. Weszli do sali sądowej. Ochroniarze byli zaskoczeni. Widownia milczała. To był moment rzadko spotykany w historii. Sędzia Harrison siedział na ławie. Podniósł głowę, a gdy zobaczył przybyłych, jego twarz zbladła jak kreda. Powietrze w sali nagle zgęstniało. Woźny podbiegł do sędziego. Proszę pana, grupa żołnierzy. Chce z panem rozmawiać. Sędzia skrzywił się. Ale odrzucenie tego momentu pogłębiłoby kryzys. Przełknął ślinę. Niech wejdą. David wystąpił naprzód. Położył teczkę na stole. Jego głos był wyraźny, pełen szacunku, ale stanowczy. Wysoki sądzie, nazywam się David Quinn, sierżant personelu piechoty morskiej Stanów Zjednoczonych. 3 dni temu w tej sali upokorzono pana Williama Cartera. Chcę przedłożyć kilka dokumentów dotyczących tej sprawy. Sala zamarła w ciszy. David wyjął dokumenty i po kolei położył je na stole. Wojskowy dokument zwolnienia Williama Cartera, oficjalna decyzja o przyznaniu brązowej gwiazdy, oficjalny raport ze zdarzenia, w którym zginął Buck Mooney i stare zdjęcie. Dwóch młodych mężczyzn. Ramię w ramię. Wysoki sądzie, powiedział David, odebraliście Williamowi Carterowi jego medale. Ale te medale to nie był tylko metal. To była jego pamięć, jego honor, jego przeszłość, jego rodzina. Następnie odwrócił się i podszedł do Williama, siedzącego w tylnym rzędzie. Powoli uklęknął, poprawił marynarkę i jeden po drugim, z największą starannością, przypiął medale z powrotem do jego piersi. Potem wstał, oddał wojskowy salut. Dziękuję, proszę pana, za uratowanie mojego ojca i za dotrzymanie danego słowa. Wtedy cały obecny personel wojskowy wstał i wszyscy razem oddali honor Williamowi Carterowi. W sali byli tacy, którzy ocierali łzy i tacy, którzy bili brawo na stojąco. Sędzia Harrison przez kilka chwil nie mógł nic powiedzieć. Jego duma została rozbita na kawałki. W końcu wyjąkał. Panie Carter, przepraszam. Naprawdę nie wiedziałem, co pan zrobił. Dlaczego pan tu jest? William podniósł głowę. Jego głos był niemal szeptem. Nie chcę przeprosin. Chcę tylko, by nie zapomnieli. Niech nie zapomną o tych, którzy odeszli w ciszy, jak my. Ten moment na sali sądowej To była chwila, gdy cicha godność, którą człowiek nosił przez całe życie, wreszcie stała się widoczna. Ale to nie zakończyło się tylko przeprosinami czy pozdrowieniem, bo na zewnątrz świat mówił już innym tonem. Ten film obejrzały miliony i każdy musiał zmierzyć się z własnym sumieniem. Kanały telewizyjne przez dni dyskutowały o tym wydarzeniu. W talk showach, wiadomościach, programach radiowych rozbrzmiewało pytanie, czy naprawdę zapomnieliśmy o tych ludziach? Hashtag numer medal naszą dumą osiągnął szczyty w mediach społecznościowych. W lokalnych gazetach pojawiły się całostronicowe ogłoszenia. William Carter nie jest sam. Jeden człowiek dotrzymał słowa, teraz nasza kolej. Ale William pozostał poza tym całym hałasem. Wciąż nie miał telefonu komórkowego. Nie korzystał z komputera. O tym, co o nim pisano w mediach społecznościowych, dowiedział się tylko dzięki sąsiadce, pani Patterson. Kiedy zapukała do jego drzwi, trzymała gazetę. William, jesteś teraz sławny, powiedziała z uśmiechem. Na pierwszej stronie widniał wielki nagłówek. Brak szacunku wobec weterana wywołał ogólnonarodową reakcję. William cicho wziął gazetę. Powoli przewracał strony. Zobaczył swoje zdjęcie, ten moment w sali sądowej, a jego twarz pozostała bez wyrazu. Powiedział tylko jedno zdanie. Chciałem tylko porozmawiać o pomniku. Ale ani on, ani inni nie zdawali sobie sprawy, że to już nie była tylko sprawa pomnika. David Quinn już wtedy działał. Dwie misje w Afganistanie, wojskowe kontakty, lata budowania przyjaźni. Wszystko to wykorzystał. Przeszukał biurokrację, dokumenty, archiwa. Z Ministerstwa Obrony, Archiwów Narodowych, od byłych dowódców jednostek uzyskał oficjalnie historię służby i dokumenty bohaterstwa Williama Cartera. Bo ta walka nie była już osobista, była symboliczna. Chodziło nie tylko o uhonorowanie jednego człowieka, ale o uczynienie widocznymi wszystkich zapomnianych bohaterów. Minęły 3 miesiące. Wiadomości ucichły. Hasztagi zostały zastąpione nowymi. Film nie był już tak modny, ale niektóre rzeczy zmieniły się na zawsze. Ta kamienna ściana w Narodowym Muzeum Historii, do której co roku przychodził tylko jeden człowiek, nie była już samotna. Tamtego jesiennego poranka William znów przyszedł. Ale tym razem był z nim David. Nie miał na sobie munduru, ale szedł wyprostowany. To, co niósł na ramieniu, było dziedzictwem jego ojca. William cicho podszedł do ściany. Położył palec na imieniu Bucka Muniego i wyszeptał. Opowiem ci, jak minął rok, Buck. Poznałem twojego syna. Byłbyś dumny, tak jak ty. Stoi prosto, cichy, ale zdecydowany. I on też już cię nie zapomina.
Dawid stał krok z tyłu. Ten moment należał tylko do dwóch starych przyjaciół. Jeden tu, drugi kiedyś w niebie. Potem przeszli do małego ogrodu pamięci za muzeum. Na ławce błyszczała nowo zamontowana mosiężna tabliczka. Dla tych, którzy pamiętają i tych, którzy są pamiętani. Na cześć przyjaźni, które nie kończą się śmiercią. William usiadł, David obok niego. To ty to zrobiłeś? Zapytał. David skinął głową. Tak, proszę pana. Mój ojciec nie chciał, żebyście zapomnieli. Ale teraz my też was nie zapomnimy. Od tego dnia wszystko się zmieniło. Przed tą kamienną ścianą zaczęli przychodzić nie tylko William, ale i inni. Niektórzy, by wspomnieć swoich przyjaciół. Inni, by po prostu cicho posiedzieć. Bo obietnica złożona przez jednego człowieka stała się sumieniem narodu.